Zbawco dobry, miłosierny, przyjmij serc naszych bicie. Nasz oddział krzyżowi wierny, powstrzymaj dusz tych gnicie.
Wołamy do Ciebie, Panie, żyć Tobie tylko chcemy. Niech królestwo Twoje stanie, na to wszyscy czekamy. Chryste, zniszczenie śmierci, pogromco szatanów złych, wybawco swoich dzieci, pozwól być w ramionach Twych.
Twój blask większy niźli słońca, niszczysz wszelkie ciemności. Dźwigałeś krzyż swój do końca, daj wejść do swej światłości.
Nasza miłość do Cię, Panie, niech pokona śmierci strach. Złoto srebra w proch się stanie, miłość Twa przekracza czas. Chryste, zniszczenie śmierci, pogromco szatanów złych, wybawco swoich dzieci, pozwól być w ramionach Twych.
Chwała Twoja otacza nas, serca dla Ciebie biją. Żyć dla Ciebie to święty czas, świata grzechy niech gniją. Umrzeć w imię Twe to chwała, nasza największa godność. Ewangelia będzie trwała, zbawienia daj czuć wonność.
Chryste, zniszczenie śmierci, pogromco szatanów złych, wybawco swoich dzieci, pozwól być w ramionach Twych. Chryste, zniszczenie śmierci, pogromco szatanów złych, wybawco swoich dzieci, pozwól być w ramionach Twych.